I czy można się smucić, doświadczając tak jak ja dzisiaj? Owco, idziesz do mnie? Chodź. Chodź, daj się pogłaskać. I dzisiaj będą swojskie klimaty, jak widać. Krowo! Ładna jesteś, jakie masz śliczne oko. I pachniesz też krową. Ładny masz zapach. I dzisiaj jestem w przedziwnym, takim nieoczywistym miejscu. Przepięknym. W miejscowości Waniewo. Mnóstwo ptactwa. Bociany chodzą po ulicach. Przed chwileczką tutaj jeden poszedł w zakładkę. A po co? To się za chwilę okaże. Dzisiaj będzie kolejna kotwica. Ptaki. To tak naprawdę stosunkowo młoda kotwica, ale dość już solidna. Jest ona ściśle powiązana z moją fotografią, ale o tym nakręcę oddzielny film, bo ona zasługuje na to. Rozległy teren. Wszędzie rozlewiska narwi i masę, masę ptaków. To Narwiański Park Narodowy. Raj dla miłośników ornitologii. Przepiękne miejsce. Dzikie.
I jest tutaj kilka zupełnie nieoczywistych atrakcji. Tam. Za chwileczkę tam pójdziemy. Ale wiatr jest silny. Mam nadzieję, że będzie słychać, co mówię. O mało głowy nie oberwie. Czapkę mi zabiera. <laughs> Dobrze, że kucyk ją trzyma. I mamy pierwszą atrakcję. Mamy rzekę, ale żeby ją przepłynąć, to musimy tą tratwę przyciągnąć. Chyba siłą własnych rąk. No dobra, to próbujemy. Ale jak nie dam rady, <laughs> to kamerzysta zakasa rękawy. Co my tu mamy? Mamy jakiś tutaj łańcuch, który ledwo ciągnę. Jak myślicie, dam radę czy nie dam rady? Co to jest w ogóle? Co to jest? Słuchajcie. <laughs> Czy wy widzicie tego siłacza? <laughs> No. I kto dał radę? <laughs> Kto dał radę? Żanetka. Tylko teraz trzeba zrobić, żeby tratwa nie odpłynęła. Słuchajcie, <laughs> ona odpływa. Tratwo, proszę cię, nie odpływaj. Jak ja mam cię przyczepić, żebyś ty nie popłynęła? No dobra, słuchajcie. Tratwa jest. Tylko trzeba tam teraz zeskoczyć. Dobra. Wow! No i widzicie? Takie się tu rzeczy dzieją. Nieoczekiwane.
Czy to będzie bez strat? Zobaczymy, czy w całości wrócę. Sprzętu nazabierałam, a tu takie okoliczności. Hmm. Uwaga, uwaga. Jestem. <laughs> Uwaga, teraz kamerzysta, ale tratwa odpływa. Jest. <laughs> Tratwa odpływa. Idziemy. No i co teraz? Znowu muszę się wykazać. Znowu muszę się wykazać. Eee. Słuchajcie, tu jest gorzej. Daję radę. Uwaga. No tylko czy ja wceluję te pobocze. A może to tak trzeba? Holender, nie wiem jak to trzeba. Może to tak. Jestem! Jestem. Udało się. Uuu, jestem. <laughs> Kamerzysta został. <laughs> Odpływa. No dobra, ja muszę iść dalej. <laughs> Fajna to była atrakcja. Każdemu polecam. A ten pomost łączy dwie miejscowości. Waniewo, z którego przyszłam, i Śliwno. Po drodze jeszcze kilka takich tratw, a na końcu punkt widokowy, do którego zmierzam. A wszędzie ptaki, ptaki, ptaki. Woda, rozlewiska i wiatr. Cudowne miejsce. I jaskółka, och, poleciała.
I słuchajcie, patrząc stamtąd zastanawiałam się, co to za przejście w środku tej łąki. Ale teraz już wiem, przed chwileczką przeszły tędy krowy i poszły tam. Przejście dla krów. I są nasze krówki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i mały cielaczek. I słuchajcie, mamy pierwszy punkt widokowy na naszej trasie. Czy wy to widzicie? A czy wy słyszycie ten dźwięk tej trzciny wysuszonej? I zaraz zobaczymy, co widać z tego punktu. Tak pięknie pachnie takim drewnem świeżym. I co widać? Nasze bohaterki. Krowy. I słuchajcie, w tej trzcinie są bardzo rzadkie ptaki. I żeby na nie popatrzeć, musiałam cały ten sprzęt tutaj przytachać. Ten ciężki aparat, lornetkę i plecak z ekwipunkiem. Ale warto było. Mówiłam, że będzie następna i mamy następną atrakcję. To. Hop. I mamy, słuchajcie, cel mojej wyprawy. Punkt widokowy. Ciekawe, co tam zobaczymy. Piękne chmury nam się pojawiły. I spójrzcie, jaka perspektywa piękna. I zobaczcie, jak przepięknie.
I czy można się smucić, doświadczając tak jak ja dzisiaj? Ale żeby tutaj przyjechać, planowałam ten wyjazd cały tydzień. Wstałam tradycyjnie o czwartej rano, jak przy każdej takiej wyprawie. Jechałam dwie godziny, nadźwigałam się tego sprzętu, czyli musiałam wykonać wysiłek. Ale ten wysiłek ciągnie te wszystkie kotwice. I do końca życia będę pamiętała tą wyprawę. Będę w niej kotwiczyła, kiedy tylko zechcę. No tak. Ale żeby mieć w czym kotwiczyć, to trzeba doświadczać, doświadczać i doświadczać. A, i pamiętajcie, że myślenie o wysiłku jest gorsze niż sam wysiłek. I chyba pójdę do końca tej trasy. Tak. Pójdę dalej. Ale zanim pójdę dalej, to jeszcze wejdę, zobaczę, co jest na górze, jaki widok. Przepięknie. I przeszłam całą kładkę. Jestem w miejscowości Śliwno prawdopodobnie już. I mamy kolejną przeprawę.
Ale tutaj to już powiedziałam, że ciągnąć nie będę. I kamerzysta zobowiązał się, że przyciągnie. Więc teraz tylko czekam na przeprawę. Raz, dwa, trzy, cztery. <laughs> No. Widzicie, jak się spieszy? Chce być lepszy ode mnie. Tylko że tato chyba ma kółka. <laughs> Jakoś za szybko płynie. To to się nazywa przeprawa. Słyszycie te ptaki? I zobaczcie, z jakim spokojem ona to przeżuwa. <laughs> O, już nie przeżuwa. I dobiegła końca moja wyprawa. I przedziwne to miejsce. Tak piękne. Byłam tu kilka godzin, a nie spotkałam ani jednej osoby. I czas na relaks. Posiedzę sobie tutaj jeszcze troszeczkę. Popatrzę na tą piękną rzekę i zjem bułeczkę.